Witam was serdecznie, nagram dogrywkę, bo oczywiście za długo był materiał, no i mi się <laughs> film jakby włączył, więc wam dogram trochę, nie? Tylko widzowie, czym by tryb trudny, tryb normalny. Dobra, tryb normalny. Zobaczymy, co to jest, widzowie, bo no niestety no muszę jeszcze wam dograć z czegoś, bo... Ale to długo nie będziemy grać, bo ja ten jeszcze muszę... O, to takie już lepsiejsze. Kurde, ile ich tu, widzowie, jest! Więcej was matka nie miała. A bo jak niektórzy cwani, bo te zombie niektóre mają zbroję. Pow HP. Panowie, dawać do dzieła. Widzowie, jak coś wam, sorry, że dogrywam, ale po prostu no mi się, jakby to wam powiedzieć, widzowie, no bo po prostu no mi się, no jak ogólnie mam tak, że jak mam za dużo czasu, to od razu mi to wywala, więc sorry widzowie, będzie najwyżej dogrywka, bo jutro przyjdę wam z fajną, jak lubicie ryby, to taka jedna gra jest dla was. Nawet może ta na kiblu, za przeproszeniem, sobie pograć taką grę. Jutro z nią będę jakby, no jutro ją będę programował, no w sensie, że wiecie widzowie, że... Czekajcie widzowie, gdzieś zombie. Jakiś szkieletor. Oh my god. Jep! Nie wiem, czy ja człowieka nie zabiłem teraz. Co to kuźwa jest? Mutanty jakieś! Jeb granatem! Śmieć. Kuźwa, znowu ich tyle. Czy może teraz ten zbroją, widzowie? Zdychaj tam! Jutro będę, no, będzie sponsor programu, no, YouTube'a, będę reklamował fajną grę, więc... Nawet mi się to, ja ogólnie kiedyś wiedziałem. W sumie tak szczerze nie wiedziałem. Ale tak na szczerze, tak na słowo. Widzowie, ja uciekam, bo ich jest tu więcej. W sumie z budynku też wychodzą, więc jeden ciur. Więc jeden. Dobra, widzowie, robimy ich.
Więc, widzowie, wam dogrywam tę część, bo oczywiście musiało, nie? Oczywiście musiało. Jak coś, to będzie inna miniaturka. No z tego, a potem, wiecie co, widzowie, będzie ta sama miniaturka. Albo w ogóle inna. No ready? To co, widzowie? Zabijamy człowieka i porwę. Essa, widzowie, graczem porwę. Pusto. Co to kuźwa jest? Tak szczela kuźwa. No to co, widzowie? Także łapka w górę, subika z dzwoneczkiem. I co, widzowie, lecimy po 100 subów, żeby robić live, czy tam 1000. Także do zobaczenia w następnych odcinkach. Także elo.